Jak tam maniur? Siema!
Siema kolega.
Siema! Ja p***, jaki sprzęt, co ty masz? Cztery metry wał?
Jo.
Nowy nabytek.
Nowy nabytek już.
Nagrywałeś już nowy nabytek?
Nie, nie chwaliłem się nim, bo on jest do remontu i chciałem po prostu zimą to zrobić, no ale wyprzedziłeś mnie.
Aha. Nie no, ty wstawisz wcześniej film, bo ja dopiero za dwa tygodnie.
Ale nie, to spokojnie, bo ja o nim się nie chwaliłem, a dopiero zimą chciałem, jak będziemy to robić, nie? Bo on jest do przeróbki, ten wał.
Aha. A czemu bez wału jeździsz? Zapomniałeś. <laughs> Co?
No bo to wszyscy, cztery przyciski, naprawdę czasu ja już... Dzisiaj już mam dosyć wszystkiego, nie? Począwszy od tego, że zaspałem, po tym jak później siewnik przestał mi siać, później nagle coś mu odwaliło, kalibracja była zła, trzeba było ponownie to zrobić. A na domiar tego jestem ciągle sam, nie?
A czemu sam? Mogłem wcześniej przyjechać do ciebie.
No, poprzeczki, wszystko sam sobie musiałem robić.
A to już masz zrobione?
No, zgłęboszowałem. Teraz jeszcze na środku taki pasek, yy, dwa przejazdy zostały i tam z tyłu poprzeczka. Fajna maszyna, tylko troszkę ciężka. <laughs> No, troszkę ważne.
Ta z przodu? No widać, że w buja, nie?
No ale on, on po to jest ten wał, że ma, ma dogniatać. Tylko my będziemy tak go przerabiać, bo e, widzisz te poprzeczki między wałami, nie?
No.
One będą przesunięte. E, zresztą ten wał jest taki, że większe i będziemy robić dwa.
Po środku masz większe.
Czyli jak będę w orkę siał, no to będę miał taki wał z włóką czterometrowy, a jak będę po agregacie jakimś, to tylko na szerokość między kołami.
Aha.
Bo pivot w siewniku jest za lekki i później tam u mnie na filmie w pierwszym, jak sialiśmy, było widać każdy przejazd, paski takie, nie? A to koła ciągnika po prostu się odbijały. Pivot jest za lekki, za mało to dogniata, nie?
To się coś nazywa pivot?
Tutaj tak.
Nie, nie wiedziałem. Ja widzę cztery koła, żaden pilot. Fajnie się skręca z tym, czy nie? Jak zapomnisz podnieść?
Co, ty nie skręcisz?
Nie?
Nie, a mogę przedni tuz wyrwać.
A to sobie tak pracuje dosyć, nie?
Tak, ja na luźnym spływie go to trzymam, nie? Bo tu w siódemce jest o tyle przerąbane, że by przed nim tuzem operować.
A tu orane było?
Wczoraj orałem. Ale błąd zrobiony, bo na razówę talerzowaliśmy, nie?
Mhm.
Tam na Gacu osiemnaście hektarów jutro jadę podwójnie stalerzować i będzie dobrze, nie? Bo pług się zapychał, nie szło mi go w ogóle ustawić. Ja kombinowałem kąty, prędkości, wszystko. A tam, gdzie podwójnie stalerzowałem, bo to po, po przekątej to robiłem, no to był git, nie?
Mhm. Ty, ale to zdaje egzamin, jak twardo się robi z tyłu, nie?
Robi się, ale to jeszcze nie jest to. Jeszcze włóki brakuje. Będzie włóka.
A włókę nie opuszczasz niżej tam?
Nie mogę, bo robi się coś takiego jak obok.
Aha.
Włóka musi być na wale z przodu.
Aha, wypycha ziemię.
Wypycha, bo to dzieje się tak, że siewnik jak gdzieś na nierówność trafi, jedna strona jest w powietrzu, druga jest yy, yy, mocno ryje, nie? Musi być tak jak jest i tyle.
Talerz ci się boczny widzę słabo kręci.
Który
No, o, widzisz? Od mie miedzy.
może gdzieś tam przypalę.
A to teraz na rękę siejesz, nie nawigacji?
Jadę teraz na łapę, bo już tak mi tylko dwa przejazdy zostały, to wiesz. Ścieżki są wszystkie zrobione.
Ale to potwór. A co, byś siał tak siódemką teraz?
No, ci powiem, że... Eee.
Czy tylko tak?
Erki nie ma.
No tak, a R K będzie dawała radę?
Pewnie. Musi. Musi pan.
Ale ładny rzepak macie, ja pierdzielę.
No, pozbierał się. Dostał azotu i się pozbierał.
Tutaj pamiętacie? Było, jak nagrywałem w sezonie ziemniaków.
That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. Cold and I am shamed, lying naked on the floor. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect
I będę korsą tutaj, żeście się wygłupiali właśnie na tym polu z ojcem.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Ale co, nic ten mróz nie, nie chycił go, nie?
On sobie opadł fajnie przy tych pierwszych, nie?
Mhm. Powiem ci, że ten, e, ładnie pszenica mi zaczyna kiełkować, nie?
Mówiłem ci, nie ma co się tam bać, stresować. Pierdzieli mi się jeszcze, bo mam pod drugą sekcją,
Ale kurwa, te kółka są krzywe, nie?
które one luźne są, one specjalnie tak robią.
No tak robią się. Tak?
Tak, to specjalnie tak jest. Dobra, teraz tylko się modlić, żeby starczyło.
Aha, ile masz?
Praktycznie nic. <laughs>
<laughs> Ty w ogóle widzisz ten znacznik?
Słabo. Trochę na wał się patrzy, trochę na znacznik.
A wał masz cztery dwadzieścia, tak?
Tak, teraz jest cztery dwadzieścia.
A. A będzie?
Będziemy robić go na...
Co się stało?
Znacznik musiałem podnieść.
Kurwa.
Ma maniur w panice.
Nie w panice, tylko kurwa... Pojeba.
Pierwszy raz widzę ciebie takiego coś tam, nie, nic nie możesz ogarnąć tak szybko, nie? Bo zawsze w R C, a tu guziczek, to już wiadomo o co chodzi, a tak nie pracujesz tym ciągnikiem na co dzień.
E, powiem ci tak, tutaj jeszcze, jeszcze mi się wszystko pierdzieli, bo pod pierwszą sekcją mam przedniego tuza, nie?
I nowa maszyna. Mhm.
Bo to, bo to jest dokładane i, i zawsze miałem siewnik i wiesz, a jak trzeba coś szybko, to tak później się dzieje.
Maciek. Ta droga kurwa jest wyżej od pola, co tu kurwa narobiliście?
Nie my.
To na próbę sześć i pół hektara grochu ozimego.
Tak.
Nie nagrywałeś tego odcinka?
No, miałem.
Nic, nie chciało ci się?
Zacząłem. No, zaczęło mi się wszystko pieprzyć i tak zostawiłem.
I co? I skończyłeś?
<laughs> I skończyłem wenę twórczą. Jestem sam w kabinie, czasem nawet nie wiem co, co mam mówić do tej kamery.
No.
Po raz dziesiąty, że, że sieję, no to wiesz. I później piszą mi tylko, że kolejny nudny vlog z kabiny.
Mogę ci ponagrywać, daj kamerę.
Teraz? Na trzech przejazdach?
No. No to akurat. Wystarczy. Nie mam siły dzisiaj na bieganie. <laughs> Ja to nagram.
Ja idę zobaczyć, co się w siewniku dzieje, nie?
I co?
I chuj kurwa, braknie.
O kurwa, no, rzeczywiście.
Czekaj.
Zmniejsz próbę! Najwyżej będziesz siał ręką. Ale jesteś poddenerwowany, widzę, Maniur.
No, mówię ci, że mi to dzisiaj nie idzie.
O kurde. Będzie tytuł odcinka w kur... Maniura sieje groch.
Mówiłem, że starczy.
Starczy?
Eee.
A mówiłeś, że chuj nie starczy, jadę do domu.
No, tak miało być. Starczy.
Ile zostało?
Garstka, bo to jest następne.
Tak ty tu siałeś, że ci zostało tutaj dwa metry.
Bo z dwóch stron pole schodziłem.
Aha.
Stron, bo to tak by się...
A co, tylko to do końca i koniec, tam masz posiane?
Ta, tam już jest.
Aha.
Siewnik tylko od razu wyczyścić.
Ja ci pomogę.
Wyczepić go. Jutro będę jechał talerzował.
Co?
Tamto stanowisko po kukurydzy to osiemnaście hektarów.
Aha.
Grzesiek ma jechać jutro z...
Ale dokładnie wyczyszczone masz kokpit w ogóle.
Co?
No tutaj.
Bajera, nie?
No, w siódemce.
Ja muszę mieć porządek.
Ale sześć i pół stopnia chyba nie jest na dworze, coś pokazuje źle.
Od silnika teraz, bo staliśmy, wiesz? On troszkę oszukuje.
Aha.
On tak naprawdę dobrze pokazuje w momencie, kiedy na zimnym go odpalasz.
Aha, rozumiem. Będziesz talerzował jutro?
Tak.
To dzisiaj już wolne.
No, powiedzmy, siewnik ogarnąć, wyczepić. Na jutro sobie talerzówkę przygotować, zatankować ciągnik, bo jutro podwójnie to, więc cały dzień mi zejdzie, nie?
Aha.
A chcę rano po prostu wsiąść i jechać, już się nie pierdzielić. I zakończyć po prostu.
tysiąc osiemset pracujesz, no dosyć wysoki.
On sobie schodzi sam, bo mam na tysiąc dziewięćset ustawione, nie?
Aha. No.
Od dziewiątej ja tu jestem dzisiaj, nie?
A. Co ty gadasz?
<laughs> No mówię ci, że to mi tak nie szło.
A tata w domu?
Nie, na wyjeździe.
Aha, to, to sam jesteś.
Jutro też go nie ma.
O kurde. No tam możesz coś tam sprzedać mi jakąś maszynę.
A, ja, a co chcesz kupić?
Nie wiem.
sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści?
Może być. Będzie.
Ale to osiem R mi mocno.
osiem R?
O.
Dopiszę. Do Belarusa R. <laughs> Dobra, kije biorę. A to nie zrzucasz tutaj na miedzę?
Pole rzucę, coś tam może się przyjmie.
A może i tak. Gdzie masz drugą?
Silniku, panie.
Ale wyciągnąć ją?
Możesz.
Dobra.
A, to każda osobno.
Co?
Każda osobno.
Tak.
Masz y, zmioteczkę?
Mam pędzelek.
Aha, pędzeleka gdzie? Ale y, młynkowany ten groch.
Strasznie brudny.
No. Ty ile musisz mieć na przykład rzepaku, żeby aparaty siały, co? Do zera ci schodzi, czy tak?
W rzepaku?
No, czy tak trochę musisz mieć zakryte?
Ktoś musi być. Tutaj.
No.
To wtedy do zera praktycznie, ale to... Bo czy jak siejemy gdzieś poprzeczki już...
Ale ile na przykład ci wysiewa dobrze? Jak jest aparat y, poniżej tej belki, jak zajdzie tej czerwonej mieszadła, to jeszcze sieje?
Zejdzie, zejdzie, rzepak?
I sieje, tak?
Tak, pszenica to samo.
No. Bo tutaj masz inaczej aparaty, bardzo nisko. U mnie są troszeczkę z boku, nie?
No.
I muszę mieć trochę zakryte, bo inaczej by oszukiwało.
Znaczy, wiesz... Yy,
A zobacz, bo w mechanicznym zawsze musisz mieć troszeczkę nasion, żeby on siał, nie? A pneumat, pneumat, <laughs> jak to Jarek Ogarek mówi, do końca wysiewa, nie?
temat. Tak, ale tam masz inny sposób, inne ukształtowanie zbiornika. Bo masz taki lej i on z jednego miejsca cały czas pobiera, nie?
No wiem, wiem, tak, lej. Mhm. Oglądałeś film, jak Jarek Ogarek zmieniał opony?
Nie.
No to obejrz sobie. Pomylił się. O, daj, rozgarnę. O, a my wczoraj byliśmy u Kojota, powiem ci, tak zimno tam było i wiało.
Wczoraj to w ogóle był przerąbany dzień.
Ja pierdzielę, mówię.
Ja wczoraj e, skończyliśmy robić e, i Matuli byłem opony zmienić w Kijance.
No.
Półtora godziny czekałem. Przedwczoraj dwie godziny dla siebie i wczoraj półtora. Ja tak przemarzłem, że daj spokój, nie? Urośnie. My sialiśmy chyba dwudziestego stycznia najpóźniej o zimą.
Mhm.
I też osiem ton dała. I to też na, na mrozie. Pamiętam, bo to jakiś taki cholerny rok był.
No bo...
To yy, wtedy nie było tych większych ciągników, nie? To osiemdziesiątka z Fiatem pod talerzówkę, bo mieliśmy talerzówkę Aquila cztery i pół metrową, nie? To w śniegu yy, na dwa ciągali i ojciec yy, za chwilę siał, bo trzeba było od razu, bo, bo, bo co? Był mróz i wtedy ziemia skuwała się, nie? I też urosło.
Bo to ozimina musi przejść jarowizację, nie? Żeby ona wydała ten plon.
E,
Dobra, tu już ci odgarnę.
Kurde. Nie wiem jak to zrobić, ale ojca trzeba przegadać.
Na co?
No kuźwa, trzydzieści hektarów ziemniaka chcę sadzić.
Co ty gadasz?
No.
A co?
Ja, ja już myślałem, że to jest ostatni rok.
Ku, ku, kukurydza? Kukurydza? Nie będzie?
Yy, no nie mamy pól na razie pod kukurydzę.
Aha.
Nie ma pól.
Po prostu za szybko w tym roku skończyliście sezon.
Ta, ja myślę, że...
Koniec listopada to jest jednak za szybko. <laughs>
Nie, no nie gadaj, jeszcze muszę zaorać, stalerzo- stalerzować, zaorać.
No to gdzieś dziesiątego grudnia skończysz sezon.
Co mi, dwa, trzy dni pracy jeszcze w polu zostało.
A, no to. Zbie...
Ja ci powiem, kolega, ja jakiś dziwny jestem, bo yy, jak długo się pracowało w sezonie, no kiedy to wolne będzie, nie?
No. No.
No. A teraz jak do piętnastej, szesnastej robimy i tak idę do domu, kuźwa nie wiadomo co zrobić, bo aż człowiek głupieje, bo za dużo wolnego czasu.
Nie chce się. Chciałoby się. No. No tak.
Raczej on się nie chwyci, ale wiesz, to na polu, to na polu. Jak dziadek uczy.
No dobra, jak ja zalam.
Lewa, prawa, lewa.
Ale tu jest lepsze, zobacz. Tyle. <laughs> Tylko talerz graniczny muszę włączyć. Chłopie, to i tak to się nie przyjmie.
Co?
To i tak to się nie przyjmie.
Wiem, że się nie...
To by musiało być naprawdę cały czas bez psz, psz.
To by trzeba było teraz przejechać tak naprawdę.
Tak, żeby zakryło.
No.
A jaki rozrzut masz? O. Jak on tu ma?
Jakbym o stopce nie zapomniał, też byłoby dobrze.
Gdzieś się na mnie Brutus czai, ale gdzie on jest? Zima odpuściła, przymrozki odeszły, śnieg stopniał i powiem wam szczerze, że pszenica chyba będzie u mnie, bo kiełek puściła pod ziemią.
Tego na siłę się nie wyciąga, tu masz ciągiełka z boku.
Da? Co ty gadasz?
O. Które, wy, które wypychają, bo tak to zaraz e, wszystkie te porozwala.
Ja... A ja wiesz, nie nauczony, bo u mnie tego nie ma.
No, u mnie też w R C tak wyrywali i już jeden nie trzyma.
Ty, no godzina szesnasta się zbliża i co będziesz robił?
Do domu, a co ja?
No.
Zima, nie?
No tak. A tu masz wszystkie węże osobno? Czy jest taki jeden, który musi być cały czas przepływ oleju? To jest.
Jest do wysiewu.
No.
I to jest stały przepływ na nim ustawiony, no i tu wolny spływ, nie?
No, rozumiem.
No, a tak to masz po dwie pary do talerzy, czyli do całego jako siewnika i do buki.
Aha. I ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, odwiedziłem Maniurę. Idziemy teraz na kawę. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Coś się zawsze dzieje. Już niedługo będą odcinki z wiaty, bo się dużo osób pyta, a są odcinki z opóźnieniem. One wyjdą w grudniu. Dzisiaj już mamy dwudziestego trzeciego listopada. Prawdopodobnie odcinki z wiaty będą w grudniu. Trzy razy już jest przekładany też termin, też w zależności od pogody i, i wiecie jak to jest.